Operacja ramienia to robota najlepszego chirurga. Trudno analizować alegorię i wielowarstwowość tego obrazu, kiedy jestem trzeźwy.
Jedziemy przez największy most w Wietnamie nad rzeką Saigon.
Po prostu namalowałeś Land Rovera w wietnamskiej scenerii. Ale czeka cię niespodzianka, kiedy zobaczysz, co May zrobił z twoim galeonem.
Most zbudowany został przez Japończyków, przy pomocy Japończyków, ale siłami Wietnamu.
Niezwykle genialne, szczerze powiedziawszy. Co to jest?
W czasie budowy nastąpiła katastrofa, w której zginęło ponad siedemdziesiąt osób.
Pałeczki. A co reprezentują? Wiosła. Teraz to chiński złom. Nic lepszego nie dało się zrobić z ocalałych kawałków i tego, co kupiłem od kobiety z koszyka.
Budowa opóźniła się około dwa lata, ale w końcu została zakończona.
W końcu dwa dni przed czasem dotarliśmy do miasta Laon. Gdzie jest jej dłoń? Zgubiłem ją na amen.
Wietnamczycy wprowadzili opłatę za most, ale gdy zaczęli protestować, Japończycy musieli te opłaty znieść. Obecnie przejazd przez most jest bezpłatny.
Czy możemy wyjść tędy? To równie ciężkie jak ty. Darcy znów straciła głowę. Nie dotykaj, dobrze. To najbardziej niezdarny finisz.